Parkingowe, tak? Natomiast tu oprócz tego ma być sklep mięsny, piekarnia, salonik prasowy, gastronomia, apteka i jakiś sklep jeszcze. Tak? Czyli nawiązujemy też do tej tradycji, jaką jest gazownia. Tak, to jest to. Dalej w kontekście inwestycji mogę tylko jeszcze powiedzieć, że i to jest jak gdyby druga część, że 24 lipca mamy pierwsze kopii, czyli taką radę techniczną w Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad w Gdańsku w sprawie węzła do obwodnicy.
Prasowy, gastronomia, apteka i jakiś sklep jeszcze.
Za 130 tysięcy złotych firma projektuje nam koncepcję szczegółową tego węzła i ona zostanie poddana ocenie właśnie 24 w Gdańsku w obecności pana dyrektora Roberta Marszałka i w obecności pana dyrektora Grzegorza Stachowiaka, Zarząd Dróg Wojewódzkich.
Tak? Czyli nawiązujemy też do tej tradycji. I to jest jak gdyby druga część, że 24
A pan Grzegorz Stachowiak tam jest dlatego, ponieważ nasza 212 ze zmienionym korytarzem południowym transportowym ma wchodzić w ten węzeł, stąd ta opinia jest tutaj niezbędna. Równolegle projektujemy system gospodarki wodami deszczowymi i opadowymi. Za przeszło 900 tysięcy złotych ten projekt realizuje pracownia pana Burglina. Poszczegóły wysyłam do pana dyrektora Jacka Domozycha, a projekt o tyle ważny, gdyż my musimy synchronizować aż trzy projekty. Gospodarka wodami deszczowymi, muszą powstać zbiorniki retencyjne, żeby odprowadzić wody z 212. Dalej projekt 212, przypominam, że mamy koncepcję szczegółową i koncepcja szczegółowa i kopii węzła do obwodnicy, czyli trzy tematy połączone w tym miejscu. Dodam jeszcze, że moi dwaj dyrektorzy, pan Tomasz Kamiński i Jacek Domozych, w środę byli w Warszawie, w PLC. Spotkanie organizował pan poseł Stanisław Lamczyk, który osobiście się w to zaangażował i tutaj duże dzięki za to wszystko. Prowadziliśmy rozmowy z PLK-ą i nasza koncepcja numer 8 została zaakceptowana jako koncepcja właściwa do realizacji i nawiązujemy w tej chwili współpracę z PLK-ą, bo muszą Państwo wiedzieć, że nasza inwestycja w węzeł integracyjny będzie powierzchniowo odbywała się na nieruchomościach, które my przejmiemy z PKP Nieruchomości S.A., ale też się będzie odbywała na powierzchniach, które są własnością, uwaga, PKP Nieruchomości S.A. w zarządzie PLK, czyli perony, przejścia podziemne, nowy tunel, windy, te wszystkie elementy. Sprawa bardzo skomplikowana, nie tylko negocjacyjnie, ale też w kwestii tak zwanych kosztów kwalifikowanych. Co jest tym kosztem, co nie jest. Czy wejście na perony, na PLK będzie pomocą publiczną, czy nie. Te wszystkie kwestie w tej chwili się rozstrzygają <clears throat> bardzo mocno, bardzo silnie.
Pracownia pana Zdzisława Kufla wygrała przetarg i projektuje obiekty do termomodernizacji, w tym obiekt Chojnickiego Domu Kultury, ale w wymiarze nie tylko termomodernizacyjnym, ale też w wymiarze modernizacyjnym, tak? Bo my tutaj będziemy chcieli pozyskiwać na Chojnickie Centrum Kultury pieniądze z dwóch źródeł. Termomodernizacja, czyli dach, elewacja, okna, ogrzewanie, komin, izolacje i inne rzeczy, a z rewitalizacji społecznej modernizację sali teatralno-kinowej, otoczenia i miejsc, które po prostu są pomocnicze dla tej dużej sali. Równolegle też kończy się wycena budynku frontowego szpitala, który bierzemy pod uwagę w różnych naszych koncepcjach lokowania Chojnickiego Centrum Kultury, ale negocjacje dopiero wtedy się mogą rozpocząć, kiedy ta wycena będzie na stole. Jaka ona będzie przed początkiem negocjacji, zostaną Państwo poinformowani i bez żadnego problemu te negocjacje będziemy prowadzić. Problemem dla miasta jest to, że kupując taki obiekt trzeba zapłacić podatek VAT, którego nam nikt nie odda.
A może ZGM kupił?
Stąd raczej właśnie trzeba wiązać ewentualnie zakup tego obiektu przez spółkę komunalną. Jeżeli chodzi o projekt funkcjonalno-użytkowy tego obiektu, to mogę powiedzieć, że na dwa piętra mamy ciekawe rozwiązania. Dwóch partnerów, czyli Chojnickiego Centrum Kultury i MOPS-u. Natomiast nie mamy w tej chwili pomysłu na drugie piętro. Szukamy rozwiązań w oparciu o kontakt z Wyższą Szkołą Gospodarki. Będziemy te rozmowy prowadzić dopiero i być może inni operatorzy i partnerzy. Nie możemy, załóżmy, negocjować, kupić budynku, którego nie wypełnimy treścią, który w części będzie stał pusty, a on jest za duży na Chojnickie Centrum Kultury. Wszystkie duże sale, jest tam ich 6, ChCK wykorzysta, nie ma żadnego problemu. Natomiast jest dużo mniejszych pomieszczeń, które są Chojnickiemu Centrum Kultury zbędne. Notabene podpisałem schemat organizacyjny już Chojnickiego Centrum Kultury i wszystko działa w nowej odsłonie. Zachęcam do rozmowy z panem Radkiem Krajewiczem, żeby zobaczyć, ile osób tam pracuje, jakie są koszty. Muszę przyznać, że działalność Chojnickiego Domu Kultury i Chojnickiego Centrum Kultury w tej chwili jest bardzo wysoko przeze mnie oceniana, bo pan dyrektor Krajewicz zwiększył między innymi poprzez Głównie poprzez kino cyfrowe zwiększył znakomicie dochody Chojnickiego Domu Kultury i dysponuje większą ilością środków. Stąd może wspierać teatr i te wielkie sukcesy w tej chwili, o których Państwo wiecie, które zostały odniesione znowu. No i musimy te warunki utrzymać, żeby nasz reżyser i aktorzy nam z Chojnic, nie daj Boże, nie uciekli, bo to byłby dopiero dla nas wszystkich dramat. Ale z tego co wiem, nie chcą uciekać, cierpliwie czekają na poprawę tych właśnie warunków.
Panie burmistrzu, a MOPS się będzie przenosił jakby, czy poszerzy swoją bazę lokalową?
MOPS ma za szczupłą bazę lokalową, chcąc wejść w programy rewitalizacji społecznej, potrzebne będą sale terapeutyczne i inne pomieszczenia do...
Czyli jakby dostanie dodatkowo jeszcze.
Tak.
Mhm.
A
Pozyskując środki zewnętrzne na dzierżawę tych pomieszczeń, bo to wszystko musi się składać finansowo, tak?
jest jakiś szacunkowy, jakiś, no nie mówię o jakichś takich konkretnych kosztach, jakiś szacunek modernizacji Starego Domu Kultury?
Około 10 milionów złotych.
A ile może kosztować? Na pewno już szczegółowej wyceny nie ma, ale na pewno wiadomo, ile może kosztować.
Trudno powiedzieć, patrząc na powierzchnię, tam jest 3200 metrów powierzchni użytkowej, 800 metrów piwnic plus parkingi. Myślę, że szacunek taki logiczny to jest gdzieś w granicach 3000 zł za metr kwadratowy. No bo jeżeli mamy po 3000 zł mieszkania przy ulicy nad dworcem, no to trudno oczekiwać, żeby był tańszy metr kwadratowy w centrum miasta w takim budynku, który widzimy, tak? Ja mniej więcej te ceny próbuję zbliżać tutaj, no ale jak będą przebiegać negocjacje tego, nie wiem, sam zresztą nie będę w nich uczestniczył, żeby to wszystko było transparentne i spokojne.
No to 9,5 miliona może kosztować.
Gdzieś, mylę, może tyle kosztować, może razem mamy 20.
Razem mamy 20. A Nowy Dom Kultury ile może kosztować?
27 do 30, czyli brakuje 10. No tak się mówi, plus 10, tak?
No ale coś, no właśnie.
Teraz, proszę Państwa, powiem tylko jeszcze tyle, że na sesji Rady Miejskiej też poruszamy temat chojnickich przedszkoli. W związku z tym, że są podpisane porozumienia, przepraszam, są przygotowane porozumienia, które będziemy parafować, ja chciałbym Państwa bardzo poprosić, żebyście byli cierpliwi i poczekali do sesji 27. Ja wynegocjowałem wspólnie z właścicielkami bardzo dobre rozwiązania, które mogę tylko powiedzieć tak. Jeżeli zostaną podpisane przez wszystkie przedszkola, mam nadzieję, że tak, to licząc koszty tych przepisów prawnych, które były w latach 2007-2013, gdybyśmy wypłacali te pieniądze na bieżąco, w porównaniu do kwot, które teraz na bazie porozumienia będziemy wypłacać, to wypłacimy pół miliona mniej. Około 6,5 miliona. A tak płacilibyśmy, mówię o wszystkich też, o punktach przedszkolnych, o innych instytucjach, które miały dzieci w tym czasookresie. A tak wypłacilibyśmy w 2,7, 2,13 7 milionów złotych.
Ale o szczegółach na sesji Rady Miejskiej. Również chciałbym się odnieść do tematu żłobkowego, bo tego tematu nie ma w materiale sesyjnym, a deklarowałem, że będę chciał wesprzeć żłobki niepubliczne w Chojnicach. Wchodzę z tym tematem na komisję. I są środki, to nie są przecież wielkie pieniądze, my proponujemy około 250 zł na dziecko miesięcznie do końca tego roku. Będę namawiał też Radę Miejską, żeby stworzyć system finansowania żłobków, taki, który będzie transparentny i określony dla wszystkich. Chciałbym również zaznaczyć, że nie tylko kieruję się ekonomią, patrząc na nasz żłobek publiczny, bo w naszym żłobku publicznym koszt jednego dzieciaczka to jest około 1000 zł, a w żłobku niepublicznym 250 zł. My nie możemy wprost zwiększyć ilości miejsc w obecnie funkcjonującym żłobku. Żeby tą liczbę miejsc zwiększyć, należałoby odebrać dzierżawę przedszkolu Skrzaty i zainwestować mnóstwo pieniędzy w adaptację pomieszczeń przedszkolnych, dzisiaj służących dzieciom przedszkolnym, do funkcji dzieci żłobkowych. Czyli oprócz tego, że płacilibyśmy 4 razy więcej na każde dziecko w naszym publicznym, to jeszcze trzeba byłoby zabrać, wprowadzając turbulencję dla przedszkola Skrzaty i adoptować te pomieszczenia. Notabene przedszkole Skrzaty wystąpiło z propozycją zakupu dolnej części budynku do funkcji przedszkolnych i to też trzeba będzie wszystko rozważyć. Chciałbym się również nie zgodzić, i tu przepraszam, że wywołuję mojego adwersarza, pana Jacka Studzińskiego, bo on się cofnął w swojej wypowiedzi do lat 2000, już nie pamiętam, że przecież w Chojnicach był wielki żłobek przy ulicy Budowlanych. Przypominam, że dzisiaj jest tam przedszkole Jarzębinka i filią był żłobek przy ulicy Młodzieżowej, tak? I jeszcze była filia w Blaszaku. Proszę Państwa, wtedy, w tym czasie, kiedy ja likwidowałem żłobek na Budowlanych i organizowałem tam przedszkole, to 100-miejscowy żłobek świecił pustkami. Średnia frekwencja to była 27 dzieci dziennie. Przy kosztach jak dla 100 i zatrudnieniu. Sytuacja demograficzna była wtedy zupełnie inna niż teraz. A jeszcze raz podkreślam, dziecko w żłobku publicznym kosztuje podatnika 4 razy więcej. Więc uwolnijmy inicjatywność chojniczan i nie tylko, żeby zakładali żłobki. Przedszkola też w tej chwili, patrząc na niż demograficzny, jestem przekonany, będą uruchamiać oddziały żłobkowe. I również Państwo też na pewno czytacie o tym, że rząd i Sejm chcą zmienić prawo, aby dzieci dwuletnie już mogły być kierowane do przedszkoli, żeby tą lukę wypełnić. Tak więc żadnego błędu przed 13-14 laty nie zrobiłem. Gdybym trzymał ten żłobek, byśmy plajtowali, on kosztowałby nas około 1,5 miliona złotych w wymiarze jednego roku. To tyle. I jeszcze jeden temat.
Ja, proszę Państwa, powiedziałem kiedyś tak, zacytuję. Informuję, że nie posiadam wyroku w sprawie, o której pani pisze, i nie byłem jego stroną. Nawiązując do mojej wypowiedzi medialnej, podtrzymuję swoje stanowisko, iż wraz z zakończeniem innych toczących się procesów, w tym przed Sądem Pracy w Człuchowie, po uzyskaniu informacji płynących z treści tych wyroków, zajmę stanowisko merytoryczne. Chodzi o wyrok, o apelację słupską, która uniewinniła panią Kreft i panią Osowicką, tak? I teraz tutaj portal Chojnice 24 pisze też do mnie, tym samym daje możliwość osobom zainteresowanym, w tym burmistrzowi, zapoznania się z jego treścią. Bardzo dziękuję za tę możliwość. Mam ten wyrok, to bo też się tym interesuję, sobie go ściągnąłem. Natomiast pozostaję przy swoim. Chciałbym się odnieść merytorycznie do całego problemu gimnazjum numer 1 wtedy, kiedy się pokończą te wszystkie procesy. Bo tak, proszę Państwa, no najlepiej, żeby tego konfliktu nie było, bo on nie działa dobrze na wewnętrzne uwarunkowania w szkole i nie przynosi nam dobrej opinii wśród mieszkańców, jeżeli chodzi o szkołę. No, konflikt jest. Ja wielokrotnie apelowałem do tego, żeby panie się pojednały, no ale nie ma takiego światełka, żeby się tutaj bezpośrednio pojednać. Pani Marzenna Osowicka napisała do mnie, co ja teraz zrobię w związku z tym, że pani Henszke oskarżyła ją w trybie kodeksu karnego. No proszę Państwa, no, w tej sprawie nic nie mogę zrobić, ponieważ był to tryb prywatno-skargowy. Tak jak pan Janik mnie skarży o 2 miliony złotych i przegrywa ze mną w sądzie, ma do tego prawo, tak samo prawo ma dyrektor szkoły oskarżyć i pani dyrektor Henszke przegrała tą sprawę, tak? No i jest tak, że te panie są niewinne, to ja mogę tylko przywitać z jakąś satysfakcją, że tak jest, że nie zniesławiły, tak? Tak mogę to powiedzieć. Natomiast z drugiej strony, jeżeli pani Marzena Osowicka uznała, że powinienem ukarać panią dyrektor Henszke za to, że ona w trybie prywatno-skargowym wniosła proces, pozew, a to ja tego uczynić nie mogę w żaden sposób, bo to są ich relacje interpersonalne. Szkoda, że one się nie odbywają poza szkołą, a w szkole właśnie. I to jest rzecz trudna, bo na pewno ciężko się pracuje w takiej atmosferze. Natomiast wypowiem się później, ponieważ jesteśmy na razie na pierwszym etapie tej sprawy mobbingowej, bo jak Państwo wiecie, pani Kreft nie wniosła pozwu o mobbing, wniosła pani Marzena Osowicka.
No i sąd w Czuchowie orzekł, że nie ma mobbingu. Jest jeszcze druga instancja, dlatego ja z jednej strony nie krzyczę hurra, nie ma mobbingu, tylko czekam na to, co powie druga instancja. Ale jeżeli druga instancja, załóżmy hipotetycznie, powie, że rzeczywiście nie było mobbingu, to czy wtedy pani Henszke do mnie napisze, co ja zrobię pani Osowickiej za to? No to niech panie mnie nie wciągają w swoje konflikty i rozgrywki. Ja po prostu w tym nie chcę uczestniczyć, tak? Natomiast pojawiło się kilka tutaj ciekawych stwierdzeń i tu ja nie tyle może, że chcę to komentować, ale chcę się odnieść, a mam prawo się odnieść dlaczego? Przez 6 lat byłem dyrektorem szkoły, przez 2 lata byłem wicedyrektorem szkoły i niewiele się zmieniło w sposobie zarządzania szkołą. Jest ta sama karta nauczyciela, ta sama ustawa o systemie oświaty, no modyfikowana między innymi po takich bzdurnych, nieczytelnych zapisach jak z przedszkolami, ale tu jeśli chodzi o szkołę, nic się nie zmieniło. I proszę Państwa, w tym uzasadnieniu sądu na przykład czytamy coś takiego, z czym ja trudno mi się zgodzić. O tym, jak niewłaściwie funkcjonowała grupa pracownicza, jaką było gimnazjum nr 1, a także iż winą za to należy obciążyć dyrektor szkoły, świadczą pozaprawnie funkcjonujące narzędzia jak rozmowy dyscyplinujące, sporządzanie notatek z rozmów, prowadzenie zeszytu kontroli wewnętrznej. To są pozaprawne? Zeszyt kontroli wewnętrznej, rozmowa dyscyplinująca, notatka służbowa. No przepraszam bardzo, jeżeli ja byłem dyrektorem szkoły. Pan Jerzy Erdman wtedy pracował. I był nauczyciel, który pełnił dyżur na przykład. Miał pilnować uczniów w czasie przerwy. On szedł sobie z dyżuru na papierosa. To co ja miałem zrobić? Rozmowa dyscyplinująca i notatka. I kontrola wewnętrzna, odnotowałem to w zeszycie. To jest normalne działanie. Sąd w uzasadnieniu uznaje, że to są pozaprawne działania. Jak pani Marzena Osowicka wyszła z Rady Pedagogicznej, nie usprawiedliwiając się, i wyszła oknem, to u mnie, gdybym był dyrektorem, to miałby naganę. I też bym rozmowę dyscyplinującą przeprowadził, notatkę i wpisałbym w zeszytu kontroli. Pani Henszke nic nie zrobiła z tą sprawą, bo się boi, bo to, co zrobi, to zaraz będzie oskarżana o nie wiadomo co. Ale u mnie, jak byłem dyrektorem szkoły, miałem 1500 uczniów i 120 nauczycieli, miałaby za coś takiego naganę, bo nie wolno wychodzić z Rady Pedagogicznej bez usprawiedliwienia, tym bardziej oknem. Tak? I tutaj dla mnie to jest zupełnie niezrozumiałe. I teraz dalej, to jeszcze się pisze takie coś. Burmistrz miasta nie powinien uchylać się od podjęcia stosownych i prawidłowych decyzji, chociażby były personalnie bolesne. Ocenił trzyosobowy skład sędziowski. No to ja temu składowi sędziowskiemu dedykuję wyrok Naczelnego Sądu Administracyjnego z roku 2010, który mówi we fragmencie, czytam, mogę dać całość. Zasadnie Wojewódzki Sąd Administracyjny uznał, iż animozje pomiędzy czterema nauczycielkami a dyrektorem szkoły nie mogą stanowić uzasadnionego przypadku dającego legitymację do odwołania dyrektora szkoły.
No co sąd mi mówi? Że mam bolesne decyzje podjąć i co, zwolnić dyrektora? A sąd administracyjny mówi, że konflikt nie jest możliwą przyczyną zwolnienia dyrektora. Dalej. Może by jednak panowie sędziowie poczytali kartę nauczyciela. Tam jest napisane, kiedy ja mogę zwolnić dyrektora szkoły. Uwaga. Raz. Jak złoży rezygnację. Dwa. Jak będzie miał negatywną ocenę pracy. I trzy. Złożenia przez organ sprawujący nadzór wniosku, jeżeli nie mógłby pełnić z przyczyn jakichś chorobowych i tak dalej. To są te trzy momenty. Innych nie mam, bo zawsze moja ocena będzie subiektywna. Tak więc zmierzam w moim komentarzu do tego, żeby i proszę, żeby wyciszyć emocje, poczekać na rozwój wypadków. No po to są sądy, żeby orzekać. Ja oczywiście chciałbym, żeby tego wszystkiego nie było, bo to zabiera dużo czasu. Natomiast odniosę się po wyczerpaniu instancji w sprawie o mobbing. Daj Boże, żeby tego mobbingu nie było, żeby to był tylko konflikt. No, ale jeżeli sąd orzeknie, że był mobbing, to wtedy wdrożę procedurę oceny pracy dyrektora szkoły i to, co jest zapisane w karcie nauczyciela. Tak tylko mogę się zachować, tak? Dlatego to, co powiedziałem, jest w tej chwili moją opinią na ten temat w tym czasie, w którym jesteśmy. Pytania?
Można ja w sprawie przystąpienia do sporządzenia miejscowego planu zagospodarowania, Bytowska Słoneczne Wzgórze.
Mhm.
Wojewoda stwierdził nieważność tej uchwały. Jakie były tego powody? I teraz też pytanie, czy jak Rada Miejska przystąpi po raz kolejny, czy tym razem będzie tam funkcja rekreacyjno-wypoczynkowa letniskowa, żeby dać możliwość legalizacji budynków za 25 tysięcy, a nie za 50 jako dom jednorodzinny.
Będzie. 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 Dokładnie, dokładnie. Między innymi dlatego ta zmiana w planie. To, co tam wojewoda odkrył, to proszę z panem Waldemarem Grygusem, to są drobne rzeczy. Natomiast my rzeczywiście pominęliśmy tą funkcję rekreacyjną, stąd ten plan od nowa wnosimy. Ja konsultowałem sprawę z zarządem stowarzyszenia, z panem Jerzym Kolcem. Gdyby nie było funkcji rekreacyjnej, to koszt legalizacji wynosiłby do 50 tysięcy złotych. Z tym, że prosiłbym, żebyśmy nie straszyli mieszkańców tymi kosztami legalizacji, bo są różne ścieżki, z których można skorzystać w styku z panem wojewodą, który może tą legalizację zmniejszać, umarzać, rozkładać na raty w zależności od uwarunkowań społecznych. Czyli tak, pan Kolc patrzy, budynek rekreacyjny 25, budynek mieszkalny 50. A jest jeszcze ścieżka miasto-wojewoda, kiedy my tłumaczymy okoliczności i będziemy starali się tutaj mieszkańcom bezpośrednio w tym wszystkim pomóc, bo przyznają Państwo, że nawet 25 tysięcy złotych to przecież jest duża opłata, tak? To po pierwsze. No po drugie, obiecywaliśmy, że ci działkowicze, którzy nie będą chcieli budować szeroko, będą mogli uprawiać swoje ogródki, czyli mają rekreację, altanka, trawka, kwiatki i tak dalej.
W tym planie, który przyjęliśmy, nie było tego zapisu. Dlatego sprzedawałbym tylko działki budowlane, a tego nie chcę, żeby się wywiązać z wszystkiego, co obiecałem. Proszę Państwa, teraz tak, jeżeli Państwo pozwolą, 24 mam kopii. Z tego kopii dam sprawozdanie na sesji Rady Miejskiej 27, czyli Państwo będą mieli za tydzień jeszcze obraz całej sytuacji. Ja jestem do 30 obecny, do czwartku. Od 31 do 15 sierpnia mnie nie ma. Będzie pan wiceburmistrz Pietrzyk. Jeżeli Państwo będą koniecznie mnie potrzebować, to bardzo proszę o SMS-a, bo ja będę za granicą, ale oddzwonię do każdego, tak? Będę codziennie sprawdzał tą komórkę 3 razy. Jeżeli będę niezbędny, coś się wydarzy, jakieś tam, nie wiem, odciski palców albo coś, to wtedy ja będę musiał szybko wrócić i tak dalej, i tak dalej. Natomiast pierwszą konferencję prasową ze mną planowałbym 21 sierpnia, czyli mielibyśmy taki miesięczny rozbrat tutaj. A Państwo też macie swoje plany urlopowe, mam nadzieję, i to wszystko w miarę będzie funkcjonować. Dobrze, dziękując za uwagę, zapraszam do sali obrad Rady Miejskiej i życzę wszystkiego dobrego, zapraszając na sesję 27 poniedziałek o 10. Dziękuję bardzo. A, dzisiaj Woprówka o 17, jutro OSP w Charzykowach o 16, o 17, tak.
Otwarcie wokół dzisiaj jest?